W trójkę najechaliśmy na tego Denisa, biedny, biedny Denisek, kurwa.
Bo Taazy ma...
Ale miał, ja nie był moim wrogiem, ja mu tylko tam zasugerowałem, że zachował się frajersko, on to bardzo szybko, szybko to odebrał.
O tu dawaj, zakręcamy. Właśnie szczerze, powiem ci tak, ty się kulturalnie zapytałeś, a on tak naprawdę, wiesz, od razu się zagotował i się spiął do ciebie, bo zobacz, wszyscy tak odbierają, bo ty masz taki styl mówienia, nie?
O, da, od razu, kurwa. No możliwe, no tak.
Ty, stary, mówisz po prostu, wiesz, ty mówisz w ten sposób, jakbyś... I to jest odbierane, że ty się prujesz, a jak ktoś cię zna, to wie, że ty po prostu w taki sposób mówisz, nie?
Tak, od razu z pizdami do mnie.
Tak.
Co było na backstage? Nie, no nie było backstage'a, bo nas kurwa zamykali, nie? Denis wyszedł szybciej, mnie tylko dopiero teraz wypuścili. Więc wiesz, tam ciągle nas ochroniarze trzymali. Więc ciężko było się spotkać. Straszył tak, straszył mnie, no. Straszył mnie, ale nie z takimi miałem do czynienia. Nie z takimi miałem do czynienia.
Co ty kurwa myślisz? Góra z górą się nie zejdzie, ale człowiek z człowiekiem zawsze, kurwa.
<laughs>
Oświadczenie z wanny, Denis Załęcki.
No, dwóch gej.
Ty sobie kurwa myślisz? Denis Załęcki, oświadczenie z wanny, kurwa.
Czekamy, czekamy na ciebie.
Góra z górą się nie zejdzie.
Czekają, czekają. <laughs> Ale wjechałem w niego, kurwa. No to siadło w ogóle chyba, co? Siadło. A mówię, trafiłem ogólnie. <laughs> Denis tam leży, kurwa. Tu w ogóle trafiłem go, nie? Tu go trafiłem go, pizdę mu trafiłem. Prawą ręką mu to trafiłem, miał nad obterkę, nie? Trafiłem mu pizdę lekką, nie? Ale to wleciałem z niego szarżą, no. Się wywrócił, jeszcze go tam skopałem lekko. Płacze? On płacze, czy co? Rozpłakał, Denis się rozpłakał. <laughs> Pomysłowe, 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 pomysłowe.
To ja, oddałem ci.
<laughs> Jesteś rozjebana dziwko, jesteś rozjebana dziwko. <laughs> Nie, nie, jesteś rozjebana dziwko, jesteś rozjebana dziwko. Po nowym roku się nie... Zobaczmy w klatce spokojnie, Denisku. No tak napisałem, tak napisałem. No mówię ci, no ja mówię, no ja...
Czemu ja w ogóle mam Kamil Mataczyński, a nie Taazy na Instagramie? No ale tak jak mówię, no jak byłem młody, to się biłem za darmo. Teraz to robię za pieniądze, więc już nie jest mi się po drodze bić na ulicy. Aczkolwiek jak kogoś spotkam na ulicy, to wejdę z nim walkę. Ale nie potrzebuję tego 2 tygodnie przed walką, żeby się skontuzjować i żeby nie zawalczyć i żeby mieć hajs uciekł gruby, nie? Obsrałem się, tak. Szkoda mi pieniędzy, nie? Wiesz, wiecie, dla mnie kontuzja to jest strata walki, strata pieniędzy, nie? Przecież to kurwa to byłby debilizm. To był debilizm, widzowie, to byłby debilizm. <laughs> Ja pierdolę. No to śmieszne. To śmieszne.
No i tego, wolę być biedny, ale normalny niż bogatą kurwą jak ty.
Kurwa lata.
Rozumiesz?
Pizdę to jebana.
No i tego, wolę być biedny, ale normalny niż bogatą kurwą jak ty.
Lata.
Ale go to podbuzowało i on zamiast jakoś mu odpowiedzieć, to już go to przerosło i on pizda, bo go przerasta już intelekt jakiś, nie? Powiedział mu mądrze i jakby powiedział mu mądrze i on już kurwa nie, styki mu się palą i kurwa musiał się odpalić, nie? To on taki kurwa zdjęcie.
I na kolacyjkę chciałbym Wam przedstawić mój nowy catering. Jestem nad nim od tygodnia, nie chciałem go
Ej, zgłaszajcie go! Też go miałem! Zabrali mi to, że powiedzieli, że jestem patostreamerem. Widzowie, wiecie, co z nim zrobić. On potrącił kobietę pijany. Widzowie, wiecie, co z nim zrobić. On potrącił kobietę, był pijany, nie?
Szczecinek.
Wkurzyliście niedźwiedzia, a tego zostawił. Wkurzyliście niedźwiedzia, chłopcy, jesteście trzema bełkotami, co oprócz tego, że robią z siebie debili, nie znaczycie nic kompletnie, mniejsze zero. Oho, oho, oho! Chciałbym was poinformować, że każdego z was dopadnę w klatce i nie obchodzi mnie to, ile ważycie, skoro jesteście tacy mocni w gębie, a Oktagon jest częścią weryfikującą takich pajacy, to mam nadzieję, że znajdziecie jaja w swojej dupie i wejdziecie do klatki z niedźwiedziem. <laughs> Kurwa, okej. Nawet bez takiej patologii, bez grożenia, bez niczego, że klatkę zweryfikuję, tak na sportowo widzę, tak na sportowo. Myślałem, że będą jakieś wyzwiska, takie kurwa. Chciałbym was poinformować, że każdego z was dopadnie w klatce, tak wiesz. Myślałem, że będą jakieś groźby, takie wiecie, że mnie że mnie nożem dziabnie, albo że mnie postrzeli, albo mnie wywiezie do lasu. A to tak, że w klatce się spotkamy, czy coś tego, spoko.
Ty wybierałeś sobie, tak?
No tak, ja dostałem coś innego.
<laughs> Ale patrzcie! <laughs> Ja tak chciałem go tylko lekko, ja go chciałem tylko lekko pod ten, on od razu kurwa wstał, jebany, jest kurwa.
Ty wybierałeś sobie.
Ja tak lekko tylko patrzę, pusta.
Ty wybierałeś sobie, tak?
No tak, ja dostałem coś innego.
<laughs>
Czekaj, jeszcze raz, że co wybierałem?
Ej, ty wybierałeś sobie, tak?
Halo, że co wybierałem? No tak, ja dostałem kogoś innego. Wybierałem? Że co wybierałem?
Kurde! Szmato.
Poczekaj, jeszcze raz, że co wybierałem?
Ja spierdalam, nie? Pa, pa, dobranoc, pa, panowie. Buźki, dzięki za donaty, za subika jednego. Pa, pa.